Otwarcie pierwszej uczelni medycznej w Kotlinie Kłodzkiej stało się faktem. Inauguracja pierwszego roku akademickiego miała miejsce w auli Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego w Kłodzku.
Pomysł zrodził się około półtora roku temu. Było oczywiście to wszystko powodem zapotrzebowania na rynku pracy. Oczywiście społeczeństwo lokalne potrzebuje wykwalifikowanej kadry medycznej. W związku z tym, że jest, mamy doświadczenie w prowadzeniu medycznego studium zawodowego na poziomie szkoły policealnej, zrodził się taki pomysł, żeby powstała Wyższa Szkoła Medyczna w Kłodzku, aby kształcić kadry na wyższym szczeblu, czyli tytuł licencjata. Ratownictwo medyczne, które powstało już w naszej uczelni, pielęgniarstwo, które jest w trakcie utworzenia, fizjoterapia oraz kosmetologia.
W uroczystości wzięli udział między innymi parlamentarzyści, samorządowcy i przedstawiciele władz lokalnych. Założenie Wyższej Szkoły Medycznej jest ważną inicjatywą dla miasta, jak również absolwentów szkół średnich, dla których kontynuacja nauki na wyższej uczelni nie będzie musiała wiązać się już z opuszczeniem własnego miejsca zamieszkania.
Kłodzko jest silnym ośrodkiem kulturalnym i w sposób naturalny powinna mieć własną wyższą szkołę medyczną kształcącą przede wszystkim pielęgniarki, ratowników, następnie fizjoterapeutów i kosmetyczki.
Wyższa Szkoła Medyczna w Kłodzku będzie kształcić studentów w obszarze nauk medycznych i nauk o zdrowiu, zgodnie z normami etycznymi, społecznymi i moralnymi. Będzie wyposażać studentów w wiedzę ogólną oraz specjalistyczną, umiejętności i kompetencje społeczne, które pozwolą im na znalezienie swojego miejsca na rynku pracy. Jednym z kierunków, który cieszy się zainteresowaniem wśród przyszłych studentów, jest fizjoterapia.
Uważamy, że ten kierunek, on powinien być już od prawdopodobnie lutego przyszłego roku. Na niego jest największe zapotrzebowanie i chcielibyśmy, żeby on funkcjonował w oparciu chociażby o kolegów pracujących na Opolskiej Politechnice, ale nie tylko, też na Uniwersytecie Wrocławskim. Także myślę, że to jest kierunek, na który jest duże zapotrzebowanie na tym terenie, nie tylko zresztą, jeżeli chodzi o Kudowę, Kłodzko, Polanicę, ale też i o kolegów z Czech.
Kształcenie w naszej uczelni rozpoczyna trzydziestu studentów na kierunku ratownictwo medyczne, a docelowo oczywiście dziesięć razy więcej.
Biorąc pod uwagę położenie Kotliny Kłodzkiej, regionu obfitującego w ośrodki rekreacyjne, zdrojowe i rehabilitacyjne, pewność zatrudnienia po ukończeniu szkoły jest bardzo wysoka. Wciąż poszukiwani są fizjoterapeuci oraz wyspecjalizowany personel pielęgniarski.
Brakuje nam pielęgniarek.
W związku z tym w sposób naturalny no, trzeba te pielęgniarki kształcić. Kształcić może szkoła odpowiednia, czyli Wyższa Szkoła Medyczna.
Jako pracodawca dużego szpitala składam deklarację, że wszystkie osoby za trzy lata, które skończą tutaj szkołę pierwszego stopnia, zostaną przyjęte, dlatego że w szpitalu w Kłodzku na trzysta sześćdziesiąt pielęgniarek średnia wieku to jest pięćdziesiąt trzy plus, więc za trzy lata te sześćdziesięcio-, sześćdziesięciopięcioletnie kobiety już będą w wieku takim, że nawet gdyby chciały, to na zmianę w systemie zmianowym już pracować niekoniecznie będą mogły, ze względu na raz wypalenie zawodowe, dwa ze względu na wiek i na wyeksploatowanie fizyczne, bo niestety praca pielęgniarki to praca bardzo obciążająca nie tylko psychicznie, ale i fizycznie.
Mamy nadzieję, że inauguracja kolejnego roku akademickiego w Wyższej Szkole Medycznej odbędzie się już w nowej siedzibie.